Siemanderko, z tej strony Krzychu, witam na moim kanale, oczywiście pozdrawiam moich widzów i zapraszam do kolejnego unboxingu. Dzisiaj będzie to mikroskop cyfrowy z 7-calowym ekranem LCD, ale zanim przejdziemy sobie do stolika na unboxing, żebyście wszystko lepiej widzieli i sobie zrobimy test oczywiście też tego mikroskopu, jak on zbliża i powiększa i tak dalej. To chciałem wam powiedzieć, że do tej pory to używałem takiej trzeciej ręki ze światełkiem. O, widzicie? Tu ma taką mniejszą lupkę do podglądania. I jak szukałem właśnie usterki tego Super Nintendo, które naprawiłem ostatnio, to strasznie mi się oczy zmęczyły, strasznie mnie to męczyło, bo ta mała lupka w środku tej dużej, tutaj ona powiększa to owszem, ale strasznie ma mały tak jakby zasięg widzenia, że tak powiem. Też jak za daleko przybliżymy, czy za blisko, to nic nie widzimy, tak? Ciężko mi było, strasznie oczy mi się zmęczyły. Także dlatego zdecydowałem się zakupić ten mikroskop. Zaraz idziemy, przechodzimy do stolika, tak jak mówiłem, rozpakować i przetestować, jak on będzie zbliżał. Dałem za niego 290 zł z wysyłką na Allegro. No i po opiniach ludzi, którzy go kupili i używali, myślę, że będzie dobrze. No ale przejdźmy sobie do stolika i otwórzmy, przetestujmy, zobaczmy sami. Zapraszam. Dobra, rozpocznijmy otwarcie tej paki. Zobaczmy, jak to wszystko fajnie wygląda. Będę się starał, żebyście wszystko widzieli. Pomalutku będę tutaj to wszystko wyciągał, że tak powiem, z tego pudełeczka. Oczywiście mikroskop zakupiłem nowy. Tutaj mamy opis. 7-calowy ekran, multifunkcjonalny gimbal, nie wiem co to, jak to przetłumaczyć. HD 12 megapiksel image sensor. Bateria na 3-4 godziny i opcjonalnie pisze bateria. No dobra, zobaczymy, czy tu jest bateria, czy nie. Ale gdzie ja to mam otworzyć? Z której strony? Czekajcie, chwila. Chyba tutaj. O, zobaczmy jeszcze tutaj, jak wygląda. Tak wygląda w całości. Ze zdjęć wynika, że dosyć fajnie zbliża. Zaraz się przekonamy. Ja tu przygotowałem sobie taki układzik maluteńki z Wii to HDMI. Porównanie do 10 groszówki.
Także sobie zaraz złożymy i sprawdzimy, tak? Co się kryje w środku. Tu mam paragon oczywiście. Tak jak mówię, 290 zł razem z przesyłką do paczkomatu. Instrukcja obsługi. W tym mikroskopie możesz regulować kąt nachylenia. Dzięki tej funkcji możesz złapać promienie słoneczne tak, aby oglądany przedmiot był wyraźny. Tak, ten mikroskop też ma oświetlenie 8 LEDów. Z drugiej strony mamy coś takiego. Zoom. Ten model mikroskopu posiada zoom w zakresie od 1 do 1200, który pozwala widzieć dokładnie każdy detal. I tutaj mamy jeszcze coś, ale nie widzę, co tam pisze, bo jest straszna gówniana jakość wydruku. I tutaj mamy jak włączyć, jak wyłączyć, resetowanie. I ciekawa sprawa jest też taka, że tu możemy sobie nagrywać. Jest slot na kartę pamięci, czyli na przykład coś robimy i nagrywamy sobie nagrywam sobie na kartę, tak? Zapętlanie nagrań 3 minuty, 5 i 10 minut. Dobra. Zobaczmy, jak to fajnie wygląda. Przypakowany. <laughs> Przykryty ekran jest taką gąbeczką. Powiem Wam szczerze, że spodziewałem się, że to będzie troszeczkę mniejsze, a to jest dosyć duże. Dosyć duży, tak się prezentuje ekran. O. Gdzie mam na kartę pamięci wejście? Tutaj. Tu mamy regulację światła, natężenia. Tutaj mamy na kartę mikro. Tu mamy jakiś reset i mikro USB do zasilania prawdopodobnie. Tak jest, tak się prezentuje ten ekran. Folijka oczywiście tutaj ochronna. I tu jest ta cała soczewka z diodami. Dobra, odłóżmy sobie to na bok. Ale nie, jeszcze poczekajcie. O, ten stelaż jest dosyć ciężki, bo jest metalowy. Zasilacz w zestawie. 5 V, 2 ampery. Tutaj mamy cały ten stojak metalowy, ciężki. Zaraz to sobie zobaczymy wszystko. Tylko pudełko odłożę. To mamy ten ekran razem z soczewką. Tak wygląda podstawa. Ruchoma tutaj chyba skręcana, kurde, ale mocno skręcona. Na śrubie bodajże to jest 13, na klucz 13. O matko, ale skręcony. Dobra, może przez ramię będzie lżej wziąć. Pod spodem mamy takie nóżki dość, dość grube i gumowe, nie piankowe. Fajnie.
I wyjmijmy sobie teraz to ramię. Tu mamy ramię. Tak się prezentuje. I gdy kręcimy, to sobie obniżamy lub podwyższamy. Tu są śruby, które trzymają soczewkę i cały osprzęt, mikroskop. Dobra, wkręcimy sobie tutaj teraz. Wkręćmy sobie tutaj teraz to ramię do tego całego stelaża, do podstawy. Tylko żebym sobie dobrze trafił, żebym gwintu nie krzywo nie wkręcił. O, było już. Telefon mi zasłania, niestety. Mam przed oczami telefon. Kurde, nie tak, jeszcze źle. Trzeba uważać z tym wkręcaniem, bo można gwint zjebać. Teraz chyba będzie dobrze. O, teraz jest dobrze. Teraz jest ok. I czy ja dam radę pociągnąć? Nie mogę pociągnąć tego. O, puścił. Ale strasznie ciężko chodzi. Może by trzeba było śrubę tutaj popuścić. Ten sworzeń. Ona za sworzeń tu robi. Później sobie to popuszczę pewnie, bo troszkę za mocno to trzeba ciągnąć. I tutaj mamy też śrubę z tej strony, która nam trzyma, żeby nam nie opadało, tak? Kontrującą, że tak powiem. No dobra, mamy. Teraz wkładamy sobie mikroskop tutaj. Ale chyba trzeba będzie popuścić jeszcze te śrubki całkowicie, żeby tu nie wychodziły do środka pierścienia. O, włożyłem. Czekajcie, skręcę sobie. Tak się prezentuje. Tu mnie widzicie. Tak się prezentuje. Duże to jest. Wam powiem szczerze, że <laughs> myślałem, że to mniejsze będzie, a to jest dość spore. Zobaczcie, na cały stolik prawie. Tutaj kaweczka, napiję się, wasze zdrówko. Trochę już oflogana moja podstawka, muszę ją umyć. No dobra, to teraz weźmy sprzęta. Sprzęta weźmy tutaj. I zobaczcie, możemy sobie obniżyć. Fajnie to chodzi, to jest tak dosyć precyzyjnie można sobie obniżać. I to ramię mamy też właśnie, że możemy sobie robić ten kąt zmieniać, tak? O, to też jest fajne, bo możemy sobie tak zrobić, żeby mieć miejsce tutaj do pracy, tak? Podłączmy sobie zasilanie. Kabel oczywiście jaki? USB, mikro USB i USB z tej strony, gumka jakaś.
Jestem sam ciekawy, jak to będzie pracować. Podłączę sobie tutaj. Delikatnie, żeby nie spierdolić czegoś. Bo ja to lubię tak niechcący mocno wcisnąć i chyba weszło. Albo i nie. Dobra, nie będę pchał na razie na pałę. O, fajnie, można sobie skręcać w tą, w tą. Fajna sprawa. Zaraz sobie to sprawdzimy. Zrobię cięcie i sobie przyniosę tu jakąś fazę, bo nie mam tu fazy, <laughs> czyli prądu. Przyniosłem sobie listwę z prądem. Odpakujmy sobie, przesunę go trochę. Odpakujmy sobie teraz ten zasilacz. Czy tu jest worka początek? Jest. Podepnijmy. Teraz można zobaczyć dokładnie. 5 V, 2 ampery, dokładnie. No to dajemy fazę i zobaczmy, co się będzie działo. Włącznik mamy, podniosę tutaj troszeczkę, żebyście widzieli. Nie ogarnia telefon tego, muszę odsunąć może trochę. O, widzicie mnie tu? <laughs> Nie ogarnia trochę telefon całości, ale dobra. Włączam. Mam nadzieję, że będzie widać w telefonie cokolwiek. Ok, coś tu świeci. Nie wiem, którym się włącza. Nic na razie się nie dzieje. Przytrzymać. O, mamy go. Mamy go. Mamy światło na dole. Zobaczcie. 1080p Full HD. Na dole mamy światło, tak? Podłóżmy sobie ten element. Ten z Wii to HDMI. Ten układzik. Zobaczmy, czy mogę zooma robić. Zobaczcie. Zobaczcie, zoomem kręcę. Pięknie. Zobaczcie, jak widać te małe kondensatorki. Ja może wezmę szpilkę i zobaczycie, jak gruba jest szpilka w porównaniu do tych kondensatorków. Czubek szpilki. Czubek szpilki. Zobaczcie. Widzicie? Masakra, ale jazda, co? Za te pieniądze myślę, że zajebista sprawa. Zobaczcie tutaj taki mały układzik tu. Ciekawe, czy ja mogę to jeszcze wziąć i powiększyć. Sprawdźmy. Tu mamy zooma.
I na przykład, nie wiem, obniżyć to i wtedy się... Czekaj, bo tu mamy strzałki jeszcze. O, jeszcze to mogę powiększyć, zobaczcie. 3 razy, 4 razy. Ja pierdzielę. Masakryczne to jest, powiem wam szczerze. Zajebista sprawa, no. I widać to dosyć fajnie. Jeszcze zobaczcie, jak ja mam tutaj to ustawione, wiecie, dość tu mi prawie pięść wejdzie, no nie? Tak daleko od... O, tutaj widzicie? Czyli moja pięść wchodzi pomiędzy układ a soczewkę, co nie? To jeszcze mógłbym go po prostu dać niżej i myślę, że wtedy by było jeszcze lepiej. Zobaczcie teraz porównam szpilkę do tego. Ja pierdzielę, szpilka upieprzona w superglucie, bo coś przebijałem chyba tubkę. Masakra. Masakra, no za te pieniądze no to jest piękna rzecz, no piękna rzecz, zobaczcie, kondensatory, wszystko takie malizny, no nie? To są naprawdę bardzo malutkie kondensatory. I możemy sobie, wiecie, pracować, coś sobie lutować, sprawdzać i patrzeć tutaj, tak? Robimy na dole i sobie patrzymy w ekran, no zajebista sprawa. Zajebista sprawa. Pokażę wam 10-groszówkę jeszcze. Zobaczcie, 10-groszówka. I to jest jeszcze niepełne powiększenie, bo to było powiększenie, teraz mam 4 razy i to już jest full, 4 razy. Coś takiego, zobaczcie. Na 10-groszówce szpilka, nie? Końcówka szpilki. No zajebista sprawa. A zróbmy, odzumujmy, że tak się wyrażę. To mamy coś takiego, nie? I prawdopodobnie jakbyśmy dali do góry soczewkę całkowicie. Czekajcie, dam na samą górę, no nie? Zobaczymy, to wtedy mamy najwięcej miejsca do pracy. Tu sobie zoomujemy, fajnie. Pięknie. I mamy sobie dużo miejsca do roboty. Łapska nam tu wchodzą, wszystko jest fajnie. Szpileczka. Możemy sobie tutaj wszystko zajebiście robić w elektronice, że tak powiem. Zobaczcie. A jakbym dał teraz zooma z samej góry, to co się stanie? Pięknie. No zajebiste to jest, naprawdę. Zajebista sprawa. Zobaczcie. Dobra, przetestowaliśmy. Moim skromnym zdaniem dla domowych zastosowań, a nawet nie tylko, to jest piękna rzecz. No, niecałe 300, bez dychy, z wysyłką.
Jeśli ktoś się bawi w elektronikę i robi jakieś rzeczy dokładne, że tak powiem, misterne, no to bym polecał, nie? Teraz to ja sobie płytki mogę sprawdzać, wiecie, bez nadwyrężania kręgosłupa wzroku i tak dalej. Siedzę sobie, przesuwam sobie i wszystko pięknie, pięknie widzę, tak? Dobra, ja się z wami żegnam. Napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym sprzęciku, jak wam się podoba. I oczywiście zapraszam na kolejne materiały i na dzisiejszego live'a ze SNES-a o 21:00. Chyba że burze nam przeszkodzą, bo zapowiadają, alerty przyszły, zapowiadają burze strasznie tutaj na południu, więc może być różnie, a miejmy nadzieję, że będzie ok. Dobra, ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o łapeczkach, o komentarzach i co myślicie o tym sprzęciku. Nara, nara, trzymajcie się, do następnego.